Hej, witajcie w dzisiejszym filmie. Zrecenzujemy zestaw z serii Lego Pirates. Zapraszam. Słuchajcie, tak jak mówiłem we wstępie, dzisiaj zrecenzujemy zestaw serii Lego Pirates. A dokładnie jest to zestaw o numerze osiem trzy dziewięć sześć Arsenał żołnierza, który kupiłem na jednej z grup na Facebooku w bardzo fajnej, niskiej cenie. Ja także bardzo się cieszę, że udało się zdobyć ten zestawik. No a teraz co? Ja Was zapraszam na krótki speed build i za chwilę szczegółowo omówimy ten mały zestawik. Słuchajcie, zestaw mam zbudowany i mimo że to jest bardzo prosty i mały zestawik, to naprawdę bardzo dobrze wygląda. Szczególnie ta figurka, od której może zaczniemy sobie omawianie. Jak widzicie, jest to żołnierz imperialny jakiś. Ma bardzo fajną czapkę taką podwyższoną. Jak widzicie, tu jest jakieś logo z przodu. Bardzo fajny oczywiście nadruk znajdziemy na tej figurce, na torsie z przodu. Jak widzicie, tutaj element jego ubioru i z tyłu tak samo mamy nadruk. I też tutaj znajdziemy narysowaną jakąś torbę. Ciekawie to wygląda. I przejdźmy znowu tutaj do przodu figurki. Jak widzicie, ma bardzo fajny nadruk na główce, taki zarośnięty żołnierz. Ciekawie wygląda ten nadruk. Ma on oczywiście tutaj na ramionach dodatkowy element, ten niebieski. Fajnie to wygląda. Bardzo odzwierciedla nam te czasy właśnie żołnierzy imperialnych, czyli pewnie z Wielkiej Brytanii. No i w-, nasza figurka tutaj w ręce ma pistolet, a dodatkowo w tym zestawie znajdziemy tutaj taki drobny element jakby zbrojowni. I jak widzicie, tutaj mamy szablę, plecak oraz muszkiet, który oczywiście możemy w-, założyć naszemu żołnierzowi i wtedy tak on się prezentuje. Także ogólnie jest to bardzo prosty zestawik, ale jak ktoś lubi serię Lego Pirates i zbiera żołnierzy, to myślę, że to jest zestaw właśnie dla niego. Podsumowując, zestaw osiem trzy dziewięć sześć Arsenał żołnierza z serii Lego Pirates jest bardzo fajnym zestawem, mimo że to jest oczywiście jeden z najmniejszych zestawów z tej serii, ale cieszę się, że znalazł się on w mojej kolekcji. No i co, jedynie szkoda, że Lego już nie wydaje takich małych zestawów, bo przypomnę, że ten zestaw bodajże kosztował jakąś dyszkę, kiedy był on wydawany. Także była to bardzo niska cena. No a teraz, jak wiecie, no niestety nie mamy takich małych zestawów, ale może kiedyś się to zmieni. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.